Powiem, że jak to się stało, że to szczęście mnie spotkało, że od 14 lat mogę być świadkiem przemian wielu ludzi, którzy sobie uświadamiają, wow, że mogą mieć inną rzeczywistość i że w sumie zawsze to wiedzieli, a teraz wiedzą, jak tego użyć i z niej korzystać, czerpać i bawić się w życiu. A jeśli chodzi o Łódź, ja jestem bardzo zaskoczona, bo w ogóle Łódź stanęła, pojawiła się słowo Łódź kilka miesięcy temu. A ja tak, Łódź? Ale co Łódź? Ale przecież Łódź? Co Łódź? Co Łódź? I ja mówię, okej, czy teraz jest czas i moment na podstawę w Łodzi? To było lekkie. Więc zadałam pytanie innym osobom, czy będą chciały ze mną to współtworzyć. Okazało się, że od razu. Na drugi dzień po tym, jak okazała się świadomość Łodzi, pojawiły się osoby na klasy z Łodzi. Mówię, to niewiarygodne, że to się już dzieje. Później były spotkania otwarte, jedno, drugie. To niesamowite, w ogóle na drugim spotkaniu otwartym, to tyle osób było wsparciem do tego, żeby jak najwięcej osób pojawiło się na spotkaniach w Łodzi. Ja byłam zaskoczona, bo do mnie pisały osoby, z którymi nie miałam po kilka lat w ogóle kontaktu, i powiedziały, właśnie dzwonię po wszystkich swoich znajomych, żeby poinformować, że są spotkania otwarte w Łodzi, bo wszyscy muszą się o tym dowiedzieć. Więc ta Łódź była magiczna. Kreacja tych podstaw też była dynamiczna. To się pojawiały osoby, one znikały, one wybierają, one nie wybierają. Mówię, okej, ja wiem, że tu się zadzieje ogromna zmiana, bo takiej dynamiki nie było dawno. I co mogę powiedzieć? Wow! Co jeszcze jest możliwe? Jaka magia jest dostępna? Co dopiero ruszamy i wszystko, co nie pozwala, żeby Łódź eksplodowała jak bomba jądrowa w możliwościach. I jestem wdzięczna wszystkim osobom, które wzięły w tym udział i wszystkie, które jeszcze nie wierzą, ile mogą z tego otrzymać. Kim musiałabym być, żeby otrzymały o niebo za dużo, niż myślą, że chcą otrzymać? Czerwone czy niebieskie?
No, no, a co chcesz?
Jestem zarejestrowana.